Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym elektrycznym czwartku na kanale Bike Test. W dzisiejszym filmie będzie rower elektryczny Engwe C dwadzieścia Pro. Producenci tego roweru podają strasznie dziwne dane, takie na przykład, że ten rower może przy wspomaganiu elektrycznym jechać nawet sto pięćdziesiąt kilometrów, czyli tyle ma zasięgu. Nie chce mi się szczerze w to wierzyć, nie wiem, co to oznacza tryb wspomagania, to znaczy dla nich nie wiem, co to znaczy. Z drugiej strony mówią, że przy trybie elektrycznym, czyli chyba bez pedałowania, ten rower może przejechać sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów. To też jest strasznie dużo. Zobaczmy, jak wygląda ten rower i spróbujmy wymyślić, dlaczego on może mieć taki zasięg. A potem oczywiście będzie test w terenie i sprawdzimy to w rzeczywistości. Nie trzeba na razie więcej rozbierać, żeby widzieć różnicę między tym rowerem a większością, jak nie każdym, którego na razie testowałem. Przeważnie mamy albo cienkie opony o szerokości tak maksymalnie dwóch cali, albo grube czterocalowe opony a la właśnie fatbike. Tutaj mamy natomiast takie semi-fatbike, bo ta opona ma trzy cale szerokości. Jest to taki właśnie kompromis między grubymi oponami, które wytwarzają straszne duże opory toczenia, a cienkimi, mniej wygodnymi oponami miejskimi. W zestawie z rowerem dostajemy to, co standardowo, nawet jakoś elegancko zapakowany błotnik, parę kluczy, składane pedały i tak dalej. Jak tak patrzę na te wszystkie elementy pakowania tego roweru, to sobie zdaję sprawę, ile tak naprawdę branża rowerowa generuje śmieci. Składanie roweru w całość jest takie pięć na dziesięć w skali trudności, bo jednak trzeba troszkę tych elementów przykręcić. Przy rurze podsiodłowej i sterowej mamy dwa takie plastikowe adaptery. Szczerze nie wiem, po co one są, czemu nie mogli zrobić tak jak każdy inny e, producent, czyli po prostu e, wkłada się w aluminiową ramę tej sztycy, czy ona nie będzie się obsuwać w dół. Nie mam pojęcia, po co to jest. Może to jest po to, żeby sztyca się tak nie rysała o aluminium. Wiecie, jak sztyca zawsze jest taka brudna i od tego tarcia się robi taki syf. Może dzięki temu sztyca nie będzie się niszczyć i nie będzie się też obsuwać. Może to jest właśnie Chińczyków rozwiązanie na taki problem. Wiem, że to trochę głupie, ale ten rower bez koła przedniego przypomina mi tego dinozaura. Tak mnie naszło po obejrzeniu Parku Jurajskiego. Pierwsze wrażenia zacznę od części mechanicznej, a jak już jesteśmy po lewej stronie, to przejdźmy do hamulców. Hamulce tarczowe mechaniczne, obie tarcze hamulcowe mają średnicę stu sześćdziesięciu milimetrów, co jak na cięższy elektryczny rower może być czasem za mało, ale z drugiej strony ten rower nie rozpędza się do większej prędkości niż dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, więc w sumie pewnie będzie w porządku. Niestety hamulce, korby i ten amortyzator wyglądają jak komponenty najniższego sortu.
No, nie dawałbym im większej żywotności niż dwa trzy lata mocno intensywnej jazdy. Jeśli ktoś będzie oszczędzał ten rower i jeździł od czasu do czasu, to oczywiście ich żywotność się wydłuży, ale jednak to są części, które pewnie w pierwszej kolejności trzeba będzie wymienić w tym rowerze. Także warto to brać pod uwagę przy zakupie tego roweru. Sama rura jest gruba, potężna, a to dlatego, że skrywa bardzo dużą baterię o pojemności dziewiętnastu amperogodzin, gdzie jest to chyba największa bateria w rower, rowerze elektrycznym, jaki dotychczas testowałem. Widzicie, tu się skrywa, nie ma do tego kluczyka, jak przeważnie jest. O, wyłaź. Okazuje się, że jednak jest potrzebny tutaj kluczyk, ale nigdzie go nie mogłem znaleźć. Pomyślałem, że może jest w tych wszystkich śmieciach, ale tam też nie było i patrzcie, gdzie był kluczyk. Kontroler i ekran jest taki standardowy, nie ma tutaj żadnych przebojów, standardowe ustawienia i funkcje. Ostatni główny element elektroniki, czyli silnik, który ma dwieście pięćdziesiąt watów mocy. Nie jest to jakiś potwór, ogólnie mam takie wrażenie, że ten rower to jest taki mieszczuch, który po prostu ma was przewieźć od punktu A do punktu B tak wygodnie, jak się tylko da i żeby nie trzeba było go często ładować. Jak to wyjdzie w praktyce? Zobaczmy teraz. Powiem Wam od razu, że nie jest to rower dla osób, które mają jakieś problemy zdrowotne czy z kolanami i ciężko im pedałować, ponieważ ten rower nie wspomaga od pierwszych ruchów korby. Jakoś tak dziwnie, choć jest to silnik Bafanga, to jednak, to jednak trzeba zrobić trzy cztery ruchy korbą, żeby dopiero ten silnik zaczął wspomagać. Oczywiście można zacząć od najlżejszych biegów i wtedy jest łatwiej, ale jeśli dla niektórych to jest i tak za ciężko, no to przepraszam. Zapomniałem przecież, że ten rower ma akcelerator, czyli taką manetkę po prawej stronie, dzięki czemu praktycznie nie trzeba używać siły jadąc na tym rowerze, a rower staje się tak naprawdę skuterem elektrycznym. I każda osoba może ruszyć na tym rowerze z miejsca, nie używając większej siły niż tylko swojego nadgarstka. Nie będziemy sobie dzisiaj jechać tak bez celu, bo pokażę Wam miejsce, które może będzie w przyszłą siedzibą Bike Testa. Wcześniej Wam mówiłem, że prędkość maksymalna to dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, bo tak podawano na stronie internetowej. To szybko przekonałem się, że prędkość jest dużo wyższa. Jak widzicie na załączonym obrazku, prędkość przekroczyła dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, a bez problemu pojechała nawet trzydzieści trzy kilometry na godzinę. Kiedy jechałem z górki, oczywiście było to jeszcze więcej, a to świadczy o niskich oporach toczenia tych kół. Teraz jest tylko kwestia, czy hamulce nie będą za słabe, bo jeśli jedziemy tak szybko, to musimy się skutecznie zatrzymać. No ale tutaj nie było problemu.
Bawi mnie trochę to, że podaję to jako zaletę, ale lewy hamulec jest przednim hamulcem, a prawy hamulec jest tylnym hamulcem. W przeciwieństwie do większości rowerów, jakie mi podsyłają producenci tych wszystkich elektrycznych rowerów, którzy, nie wiem, mylą lewą z prawą i nie wiedzą, że w Polsce prawym hamulcem hamuje się tyłem. I przynajmniej dzięki temu się nie myli i jest nawet miłe zaskoczenie, jak się zahamuje prawym hamulcem tyłem. Wiem, że Wiem, że dla większości to pewnie nie ma znaczenia, ale jeśli testujecie tych rowerów już dużo w ciągu roku, to zauważacie takie pierdoły. A hamulce, jak teraz zobaczycie, są na tyle ostre, żeby zrobić tak, czyli zahamować, <laughs> o Jezu, z piskiem opon. Zaczyna się trudniejszy teren, więc przechodzimy do testu opon, amortyzatora. Nie wiem, czy w ogóle można to nazwać amortyzatorem, ale pierwsze wrażenia, szczerze mówiąc, były bardzo słabe. Im dłużej na nim jeżdżę, tym jest lepiej. Dobra, przyczepność opon mogę sobie sprawdzić tutaj. E, wiadomo, że to nie są takie warunki super, ale jest tutaj dosyć duża stromizna i opony się nie ześlizgują. Boję się, że z tej dziury tam coś wylezie i mnie pożre, ale ogólnie jest spoko, jak widzicie. Tu uwaga na szkło, o cyk. E, raczej nie podjadę pod to, chociaż kto wie. Dawaj, dawaj malina. Dobra, całkiem nieźle te opony. Nie ma co się oszukiwać, większość osób na tych rowerach będzie jeździło po mieście. Ale jeśli takie osoby będą chciały sobie zjechać na trudniejszy teren, to dadzą spokojnie sobie na tym radę, bo dla tego roweru różne wyboje i piasek nie stanowią żadnego problemu. Amortyzator podczas jazdy wyłapuje te nierówności, strzela przy tym trochę jak karabin, no ale ostatecznie komfort jazdy dzięki niemu jest większy. Odkryłem też jedną funkcję, dzięki której w ogóle już macie chillerera na tym rowerze. Można puścić manetkę po chwili trzymania i rower będzie jechał tą samą prędkością, a wy macie niezłą essę. To jest właśnie ten lokal, tak właściwie piętnaście minut od mojego mieszkania. Akurat teraz muszą hałasować remonty. Dobra, chyba tego nie słychać. piętnaście minut od mojego mieszkania, jest tu bardzo spokojnie. Jest to ładny lokal z zewnątrz, także ma potencjał. W środku też jest zadbany. Wystarczy zburzyć kilka, dwie ścianki chyba, albo trzy. I to tyle. To miejsce jest półtorej razy większe niż to studio, w którym teraz nagrywam, które jest jednocześnie moim mieszkaniem, a nie mam już ochoty po prostu <laughs> mieszkać z narzędziami i całym serwisem rowerowym w pokoju. Więc myślę, że to może być kolejny krok, ale jeszcze nie wiem, bo czekam na też jedną decyzję i w zależności od niej po prostu podejmę kolejne kroki. Wracamy do roweru. Możemy wrócić do tego zasięgu stu pięćdziesięciu kilometrów przy wspomaganiu albo sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu kilometrów Przy w ogóle nie pedałowaniu myślę, że sto pięćdziesiąt kilometrów zasięgu jest możliwe, ale przy trybie wspomagania dwójce na pięć, dwa na pięć i wtedy jedziecie piętnaście kilometrów na godzinę. Jeśli komuś wystarczy taka prędkość, no to będzie się cieszył długim zasięgiem. Jeśli jednak wolicie jechać dwadzieścia pięć na godzinę albo trzydzieści kilometrów na godzinę, wtedy praktycznie nie jedziecie na wspomaganiu, tylko cały czas na silniku elektrycznym, czyli wasze pedałowanie w ogóle nie ma znaczenia. Więc sto pięćdziesiąt kilometrów wtedy w ogóle nie wchodzi w grę, sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów też wątpię, bo jak wczoraj jeździłem, to ta bateria jeździ, schodziła dosyć szybko, więc bardziej myślę, że to będzie takie czterdzieści trzydzieści kilometrów przy jeździe na trybie wspomagania pięć na pięć, przy prędkości trzydzieści kilometrów na godzinę. Dla mnie to i tak jest spoko, bo ja nie robię takich dystansów i myślę, że większość z Was też nie robi takich dystansów. A to, że trzeba będzie podładować rower, no to to jest urok właśnie roweru elektrycznego, tego i każdego innego. Ten rower w sklepie kosztuje cztery tysiące dwieście złotych, tak mniej więcej, czy około czterech tysięcy. Myślę, że jest on wart po prostu tej ceny, bo po tyle chodzą tego typu rowery. Jestem zadowolony właśnie z prędkości, tak już podsumowując, trzydziestu trzech kilometrów na godzinę. To, że te opony są takie i wygodne i nie sprawiają za dużego oporu toczenia, jak puścicie manetkę gazu, to ten rower jeszcze jedzie i jedzie. Nie ma tak, że nagle stanie, bo ma wielką czterocalową oponę. Także drugi plus. Wygląd trzeci plus. No i to by było tyle. Jeśli jesteście zainteresowani, to macie link poniżej w opisie. Gru-, grupa osób lubiących składane rowery elektryczne jest coraz większa, także nagrywam te filmy dla Was i widzimy się w kolejnym elektrycznym czwartku. Nie wiem kiedy, ale widzicie, raz na miesiąc, dwa razy na miesiąc są. Na razie.